Hej, cześć, witajcie, z tej strony Konradulec. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy serię o Minecrafcie, poradniki ym, i dzisiaj wam pokażę jak, gdzie, co i jak kopać nowy materiał w grze Minecraft na wersji jeden kropka szesnaście kropka pięć, a ogólnie to nederyt. No więc pamiętajcie, sub, łapka i przechodzimy do oglądania. Czy wy przechodzicie? Więc tak, ogólnie nie warto kopać kilofem, bo to zajmie nam tylko długo. Patrzcie, będziemy tak kopali, kopali w nieskończoność. A to nie jest dobry sposób na kopanie nederytu. Najlepszym sposobem jest wzięcie łóżka. Bo jak wiemy, jak znacie Minecrafta, to że łóżka wybuchają w nederze, więc od, wtedy jak jesteście na survivalu i macie zbrojkę, to i na przykład tu jest łóżko, to ja robię tak na przykład, znaczy, no, no nieważne, wybierzcie sobie w jaki sposób chcecie, ale jak jest łóżko na przykład o tak w tunelu, jest ta, o tutaj na przykład, to ja wtedy robię tak, naciskam, się wychylam i o robię, tak. I, nie, no nie może, no i widzicie, po prostu czasami nawet się może to wydawać niemożliwe, ale jedno, jedno naciśnięcie prawym przyciskiem myszy łóżka może wywołać, że już mamy nederyt. Ogólnie tak wygląda nederyt, to jest ruda nederytu. Po przepaleniu takiego czegoś dostajemy odłamek nederytu i jak weźmie, jak na przykład znajdziemy takie cztery, jakby jeden przepalony taki blok równa się jeden taki odłamek. Jak przepalimy cztery takie bloki, będziemy mieli cztery odłamki. Jak weźmiemy jeszcze cztery sztabki złota, to wtedy, jak w crafting table je wszystkie dodamy do siebie i skraftujemy, dostaniemy to. Jedną sztabkę nederytu, z której możemy robić łopaty, zbrojki, nie, za, w ogóle wiele rzeczy. No, więc jeszcze jeden taka, jedna taka wskazówka. Najlepiej kopać na poziomie czternastym. Znaczy najlepiej zacząć na poziomie czternastym, bo na tym poziomie najczęściej występuje nederyt. I wybuchać, no i stawiać łóżka najlepiej mm, przy nederaku, dlatego, bo patrzcie, nederak ta, bardzo jakby mm, się rozprzestrzenia przy wybuchu. Wybuch jest taki bardzo um, rozległy, więc no. No w sumie to tyle, co mam więcej gadać. Pamiętajcie, sub, łapka, komentarz, i znaczy komentarzu nie możecie niestety. Tak jak mówię też w wcześniejszych filmach, bo mi YouTube zablokował. Nie mam osiemnastu lat jeszcze. No i cześć!